Dzień dobry. Nazywam się Monika Brandys, jak już przedstawił mnie wcześniej Daniel, ale sobie napisałam, że się przedstawię, więc się przedstawiam. Jestem mamą dwóch nastoletnich chłopców i jednej siedmioletniej e, dziewczynki. I chcę powiedzieć, że na przestrzeni lat, w związku z wykonywaną przeze mnie działalnością społeczną, zetknęłam się z wieloma wspaniałymi nastoletnimi ludźmi. Zawsze wierzyłam, że nastolatki to najmniej rozumiana przez dorosłych grupa społeczna. Tacy wspaniali ludzie, pełni potencjału, energii, nowych pomysłów, odważni, bezkompromisowi, nietuzinkowi. Tylko świat ich nie rozumie. Wierzyłam tak do momentu, kiedy moi synowie stali się nastolatkami. Wtedy z pokorą stwierdziłam, że ja chyba też nie bardzo rozumiem nastolatków. Że potrafią wyprowadzić mnie z równowagi, że mają pomysły kompletnie od czapy, że bezkompromisowość jawi mi się raczej jako ośli upór, a kreatywność jako skłonność do zachowań ryzykownych albo skrajny brak odpowiedzialności. Punkt widzenia zależy od miejsca siedzenia, prawda? Jak się samemu ma małe dzieci, to się wydaje, że się wszystko wie na temat nastolatków. Tak myślałam ja. Teraz, kiedy mam nastoletnie dzieci, wydaje mi się, że nic nie wiem na temat nastolatków i w ogóle ich nie rozumiem czasami. Ale chciałabym wam spróbować pokazać, ja wiem, że wasz poziom cukru teraz drastycznie wzrósł i bardzo ciężko jest się skoncentrować, ale spróbujcie wykonać to ćwiczenie, a potem otworzyć oczy, dobra? Bo do ćwiczenia trzeba je zamknąć. Ale naprawdę zróbcie wszystko, żeby je potem otworzyć. Bo chciałabym wam bardzo szybko pokazać, jak czuje się nastolatek. Wy już wiecie, jak czuje się mama nastolatka, a teraz wam pokażę, jak czuje się i wiecie, jak wy się czujecie, rodzice nastolatków, jak czuje się sam nastolatek. Zamknijmy oczy i posłuchajmy. Wyobraź sobie, że znajdujesz się na polu. Nie bardzo wiesz, gdzie jesteś, ani czemu się tam znalazłeś. Osoba stojąca obok ciebie informuje cię, że jest to pole pełne min, niewypałów, niewybuchów i innych niebezpiecznych przedmiotów. Ty nie znasz nawet różnicy między niewypałem a niewybuchem. Nie wiesz także, o jakie inne niebezpieczne przedmioty mogłoby chodzić. Osoba stojąca obok informuje cię, że twoim zadaniem będzie przejść przez pole. Masz uważać na niebezpieczne przedmioty. Oczywiście możesz próbować rozbrajać miny, ponieważ jednak nie masz w tym zakresie żadnego doświadczenia, będziesz musiał uczyć się na błędach. Własnych błędach. A saper myli się tylko raz.
Na swojej drodze spotkasz życzliwe osoby, które będą ci podpowiadać, jak rozbroić niebezpieczne przedmioty. Problem w tym, że różne osoby będą mówić różne rzeczy, więc nie będziesz wiedzieć, komu możesz zaufać, a komu nie. Wszystko będzie zależało od twojej decyzji i od doświadczenia, którego nie masz. Nie wiesz nawet, jaka wojna toczy się wokół. Nie wiesz, po której stronie chcesz lub powinieneś walczyć. Wyobraź sobie tę sytuację bardzo dokładnie, a potem odpowiedz na następujące pytania. Jak się czujesz w wyobrażonej sytuacji? Jakie myśli przychodzą ci do głowy? Czy chciałbyś znaleźć się na tym polu? Możemy już otworzyć oczy. Właśnie dokładnie tak czują się nasze nastolatki. Nastolatki są na polu minowym, nie wiedzą, jaka to wojna, <laughs> nie wiedzą, o co chodzi i są zawieszone pomiędzy niewinnością dzieciństwa a odpowiedzialnością dorosłości. Co się dzieje? Co się stało z moim grzecznym kiedyś dzieckiem? Wszyscy znamy te straszne historie, kiedy grzeczny Grześ zamienia się w gburowatego, bełkotliwego i wiecznie sfochowanego Grzecha, a jeszcze do tego ta muzyka. O ubraniu nie wspomnę. Walka, wieczna walka, żeby wstał, żeby się umył, żeby pozabierał z łazienki swoje śmierdzące skarpety, żeby odniósł talerz do zlewu, żeby nie spóźnił się na tramwaj, żeby nie dostał kolejnej pały, żeby wreszcie był w szkole, a nie w centrum handlowym, żeby nie pożyczał pieniędzy od kolegów, żeby nie siedział całą noc na kompie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W wersji damskiej dochodzi jeszcze kwestia walki o gołe kostki i inne odsłonięte części ciała oraz o to, żeby posprzątała sterty brudnych wacików w łazience. Dla rodziców czas adolescencji, czyli dojrzewania dzieci, to czas, który charakteryzuje brak informacji, brak kontroli oraz lęk. Dużo lęku. Przeczytałam gdzieś, ale niestety później nie udało mi się znaleźć źródła, że rodzice nastolatków to jedna z najbardziej zestresowanych grup społecznych. A ja chcę wam powiedzieć, że to prawda, jesteśmy bardzo zestresowani, a dodatkowo uważam, że najbardziej okrutnym narzędziem e, tortur dla każdego rodzica nastolatka jest, wiecie co? Dziennik elektroniczny.
I tak jak nasz były premier Donald Tusk ma złe myśli o tych, którzy wymyślili Brexit, tak ja naprawdę bardzo często mam złe myśli o tych, którzy wynaleźli dziennik elektroniczny. Bo dziennik elektroniczny jest czymś, co we mnie wyzwala najgorsze emocje. Kiedyś było łatwiej. Człowiek wkurzył się cztery razy w roku, zrobił awanturę, pogonił dzieciaka do roboty i było załatwione. A teraz każdego dnia albo raz w tygodniu, to zależy od ciebie oczywiście, odpalasz ten dziennik elektroniczny i ciśnienie tak ci rośnie, że nie musisz już brać żadnych leków, jak masz niskie, a jak masz wysokie, to szybko zacznij je brać, bo ci za wysoko podskoczy. Jesteśmy zestresowani, dlatego że czujemy się zdezorientowani, dlatego że kiedy my byliśmy nastolatkami, to robiliśmy bardzo dużo głupich, idiotycznych rzeczy, ale tego nie pamiętamy. Albo pamiętamy tylko to, co chcemy. I mamy też taką myśl, że skoro my robiliśmy tak dużo głupich rzeczy, to teraz musimy zrobić wszystko, żeby te nasze dzieci tych głupich rzeczy nie robiły, prawda? Więc może niech one ominą ten okres nastoletni jakoś bokiem i od razu już takie piękne, ukształtowane z tą wiedzą, którą my mamy w wieku czterdziestu trzech lat, wejdą w okres dorosłości. Tak się niestety nie da. Ciekawostką jeszcze jedną jest to, że okazało się, że ten okres buntu i naporu, czyli okres nastoletni, przebiega różnie w różnych kulturach. To jest związane z tym, że na przykład okazało się, że generalnie rasy białe, czyli biali Europejczycy i biali Amerykanie, w okresie adolescencji mają ogromną trudność z przyjęciem innej perspektywy. Czyli, czyli to jest tak, że dziecko ma jakąś swoją perspektywę. Ono widzi świat tak, jak ono je widzi ze swojej strony i nie umie wejść w buty, tak jak mówimy kolokwialnie, czy też postawić się w sytuacji innego człowieka i, i, i spróbować zobaczyć świat jego oczami. Nie mamy tej umiejętności w okresie nastoletnim, niektórzy w ogóle jej nie wykształcają, ale to jest inna sprawa. I stąd tak trudno jest się porozumieć rodzicom z nastolatką. Natomiast okazuje się, że na przykład Koreańczycy młodzi mają tę umiejętność i nie mają trudności z tym, żeby spojrzeć na jakąś sprawę z innej perspektywy i jest im prze-, łatwiej przejść przez okres adolescencji. No właśnie. Co się dzieje w mózgu nastolatka? Powiedzieć, że, dzieje, że tam jest chaos, to tak jakby nic nie powiedzieć. Tam się dzieje bardzo wiele, ale to, że tam dzieje się bardzo wiele, wiemy relatywnie od niedawna, dlatego że jeszcze dwadzieścia parę lat temu sądziliśmy, że mózg rozwija się do siódmego mniej więcej roku życia i później już jest ostatecznie ukształtowany i już niewiele, niewiele zmienia się, jeśli chodzi o aktywność mózgu, o taką y, Możliwość aktywnej zmiany tego, co się, co się w mózgu dzieje. Dlatego bardzo dużą wagę przywiązywano do tej psychologii rozwojowej w najwcześniejszym etapie. Okazało się jednak, potem kiedy odkryto y, możliwość badania mózgu metodą rezonansu magnetycznego, że w okresie nastoletnim w mózgu y, odbywa się dosłownie remont. To jest remanent z remontem y, i co tam jeszcze chcecie. Bardzo dużo, ja nie będę teraz używać żadnych naukowych sformułowań, bo sama naukowcem nie jestem, ale bardzo dużo obszarów mózgu, na przykład przednie płat, przedni płat czołowy, gdzieś tam jakieś, już nie pamiętam, jak się te wszystkie nazwy nazywały, ale generalnie dla waszej informacji bardzo ogólnie, bardzo dużo części mózgu, w bardzo wielu częściach mózgu odbywają się bardzo duże zmiany, które naturalnie mają swoje konsekwencje w tym, że nastolatek na przykład potrzebuje bardzo dużo snu. Na przykład ma takie okresy dużej nierównowagi emocjonalnej, że na przykład ma trudności w koncentracji. Jak porównuje się to nawet do stanu po zażyciu narkotyków, więc to są ogromne, bardzo intensywne zmiany. Okazuje się, że poszczególne części mózgu ulegające przemianie sprawiają problemy z myśleniem przyczyna-skutek, czyli jeżeli yy, wyleję tą wodę, a jest mróz, to będzie ślisko. Nie ma takiego myślenia. Yy, z planowaniem, z dostrzeganiem konsekwencji zdarzeń, a co za tym idzie, skłonnością do zachowań ryzykownych. Dają one również przejściowe trudności w nauce. Ciekawe jest to, że zmniejsza się ilość tak zwanej substancji szarej, która jest skupiskiem ciał komórek nerwowych. Razem z substancją białą tworzą one środkowy układ nerwowy. I odbywa się bardzo ciekawy i skomplikowany proces, bo, bo ta substancja szara, ona na początku jej przybywa do około trzynastego roku życia, a później jej ilość maleje. I wydaje się to wiadomością przerażającą, ale dzieje się bardzo ciekawa rzecz, ponieważ mózg dokonuje takiej selekcji, czyli odrzuca informacje nieistotne, a utrwala te, które są ważne i potrzebne. I teraz, żeby naprawdę nas wszystkich załamać, powiem wam, że jednocześnie ten okres w życiu, okres adolescencji, ze względu na aktywność mózgu jest najlepszy na przyswajanie wiedzy. I jak tu przeżyć z taką świadomością i nie zwariować? Z jednej strony nasze dzieci zachowują się absolutnie irracjonalnie. Z drugiej strony jest to czas, który, jeśli uda się go dobrze wykorzystać, może nam procentować przez całe, e, przez kolejne lata, tak? Przez resztę naszego życia. No dobrze.
To teraz zobaczmy, jakie są, ja sobie spróbowałam wypisać tylko kilka na podstawie własnych doświadczeń, jakie są i doświadczeń moich znajomych i przyjaciół, jakie są takie typowe zachowania nastolatków. Te, jeżeli chcecie zrozumieć, co to znaczy nieumiejętność planowania, to wam bardzo szybko opowiem na podstawie jednej krótkiej historii. Prosiłam mojego syna w środę, to było teraz w środę, siedemnastoletniego syna, żeby kupił pizzę, bo nie mogłam wrócić wcześniej do domu, utknęłam u lekarza. Mówię, synu, zamów pizzę. I na jakichś tam oparach baterii napisałam, czy masz pieniądze? On mi odpisał tak. No myślę, no to sprawa jest załatwiona. Przyjechałam do domu, wchodzę, widzę, że mój syn wybiega z domu i mówi, mamo, zaraz wrócę, ale pizza już jest. No i się pytam, co się stało. On mówi, no więc tak. Zamówiłem pizzę przez telefon, ale uświadomiłem sobie, że nie mam gotówki, więc pojechałem odebrać tą pizzę na rowerze, jakieś trzy kilometry do pizzerii. W pizzerii pani powiedziała, że na rowerze się nie da zabrać pizzy, więc zostawiłem rower i pojechałem autobusem do domu. Przystanek jest kilometr od naszego domu, więc przez kilometr biegł z tą pizzą do domu, po czym zostawił pizzę swojemu bratu i wrócił na deskorolce swojej siostry pod pizzerię trzy kilometry, żeby zabrać rower i przyjechać do domu. Zgadnijcie, czy pizza była ciepła. No więc zapytałam się, synku, a nie mogłeś pojechać rowerem i po prostu wybrać pieniądze z bankomatu? I na to mój syn zrobił coś takiego. Nie wpadł na to. Czy to znaczy, że jest nieinteligentny? Nie. Po prostu tam nie ma tego połączenia. Natomiast jeśli chodzi o zachowania ryzykowne związane z nieumiejętnością przewidywania konsekwencji, to opowiem wam krótką dykteryjkę związaną z naszym pobytem w Świnoujściu. Kiedy poszłam z dwójką młodszych dzieci, siedzimy sobie na plaży, jest bardzo silny wiatr, yy, wsteczna fala, wiecie co to jest, taka fala, co zabiera do morza, prawda? Wysokie fale, yy, naprawdę wzburzone morze i ja patrzę, tak, takie dwie malutkie główki, ja mówię, ale durnie się tam kąpią, ale to jakiś kompletny idiota, kto włazi do wody, jak jest wsteczna fala? I tak siedzę, siedzę, siedzę i taka myśl, tyng, tyng, tyng. A może to twój Janek? Nie, to nie mój Janek. Ale tak patrzę, patrzę, patrzę. Kurczę, to chyba jest mój Janek. I mówię do dzieci, wiecie co? Chodźcie, przejdziemy się tak w stronę, ale nie, bo jest takie wysokie, a chodźcie. Przeszliśmy się y, pięćset metrów w stronę, czy tam czterysta w stronę tej osoby się tam kąpiącej i bingo, to był mój Janek. Wszyscy koledzy byli na brzegu, przy wydmach, a mój syn kąpał się w najlepsze. I już miałam wrażenie, że czasami ta fala go tak zatapia, ale oczywiście się do tego nie przyznał, wszystko było pod kontrolą. I to jest właśnie to, o czym mówię. Bo jeśli myślicie, że wcześniej nie rozmawialiśmy o tym, kiedy się wchodzi do morza, kiedy się nie wchodzi, co to jest wsteczna fala, to się mylicie. Rozmawialiśmy chyba ze sto razy. Nie ma to żadnego znaczenia.
<sighs> No dobrze, to zobaczmy. Wahania nastrojów. Coś wam to mówi? Jeśli ktoś ma nastolatka w domu i coś mu to mówi, to podnieście rękę, żebym czuła z wami jakiś, jakąś więź. Dziękuję. Bunt. Kłamanie i niemówienie prawdy. Mój środkowy syn, który też już jest nastolatkiem, mówi, że jest zasadnicza różnica między kłamaniem i niemówieniem prawdy. I teraz po wykładzie Weroniki już wiem, co to za różnica. <laughs> Robienie na przekór, szukanie własnej tożsamości, kim jestem. I to jest właśnie ten czas, kiedy się dzieci zaczynają dziwacznie ubierać, kupują sobie dziwaczne ubrania, farby do włosów i różne inne dziwne rzeczy robią. Niechęć do uczestniczenia w życiu rodziny bardzo wyraźnie może się objawiać wtedy, co oczywiście my odbieramy bardzo emocjonalnie i osobiście za każdym razem, nie mówiąc już o babci i dziadku. Grupa rówieśnicza staje się wykładnią wartości, czyli to, co mówi grupa, jest ważniejsze niż to, czego nawet dziecko, dokładaliśmy dziecku do głowy przez cały okres dzieciństwa, albo przynajmniej dziecko ma dysonans poznawczy. Eksperymentowanie, robienie różnych dziwnych rzeczy, w tym próbowanie różnych używek. Problemy z nauką, niska samoocena, izolacja, unikanie kontaktu. Ta, I to jest taka, to jest troszeczkę teraz mamy taką gradację. Niska samoocena może prowadzić do tego. Po, poza tym dla dziecka najgorsze w tym okresie jest to, że ja nie wiem, co o mnie myślą moi rówieśnicy z klasy, z jakiejś innej grupy rówieśniczej. I na pewno myślą o mnie źle, na pewno myślą, że jestem głupi i tak dalej. Inny wam podam przykład. Miałam taką akcję, że sobie stoję na poczcie i dostaję es em es a. Mamo, zabierz mnie do domu. W mojej klasie wszyscy uważają, że jestem głupim, brudnym debilem, wariatem. Zabierz mnie do domu już. What? No ale przestraszyłam się, tak? Nowa szkoła, nie wiem, co się dzieje. No więc zadzwoniłam do wychowawczyni, sto razy ją przeprosiłam, że zawracam głowę, ale mówię, że mam taką sytuację, a nie mogę przyjechać do szkoły i czy pani mogłaby sprawdzić, co tam się dzieje? Czy się coś, ktoś go wyzwał, pokłócił się z wszystkimi, nie wiem, co się dzieje. Oczywiście nic się nie wydarzyło, tylko była jakaś odpytka z fizyki czy tam skądś i on się zdenerwował, nie znał wzoru. I ponieważ nie znał wzoru i nie odpowiedział dobrze, to założył, że cała klasa myśli, że jest głupi, brudny, nie wiem skąd ten brudny, ale nieważne. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I popłynęło. I oczywiście odbyliśmy rozmowę, to się okazało, że wcale tak nie myśli, ale wtedy tak myślał, w tym momencie tak miał, więc musiał się podzielić. Więc dobrze, że dzieci wyłączają w szkole telefony, a powinni w, nie powinny w ogóle ich mieć tak naprawdę, bo wtedy można spokojnie na poczcie kupić znaczki. No i jakby konsekwencją tej niskiej samooceny może być, to, może być izolacja i unikanie kontaktu z rówieśnikami, zamykanie się w pokoju, niechęć do spotykania się z rówieśnikami, Kolejną jakby konsekwencją tego może być na, taki nadmierny okres, taki epizod depresyjny, taki stan długotrwałego smutku, depresji, która wcale się nie objawia tym, że ktoś jest smutny, tylko właśnie, że dziecko jest bardzo drażliwe na przykład i kłótliwe w domu. O wszystko się przyczepia. I na każdy temat jest w stanie zrobić awanturę. No i oczywiście na końcu tej listy są myśli samobójcze, które wcale nie są rzadkością wśród nastolatków, bo jak zapamiętacie sobie te amplitudy emocji, to gdzieś na dole tej amplitudy mogą się takie myśli pojawić, nawet jeśli one nie zostały zwerbalizowane. I musimy mieć tego świadomość. Więc tak naprawdę okazuje się, że to jest niezwykle trudny i wymagający czas dla młodego człowieka. Zmienia się jego ciało, on tego nie ogarnia, nie kontroluje, nie wie, co się dzieje. Nagle jest jakiś wielki, taki niezborny w ogóle, ręce mu się trzęsą, włosy ma tłuste. No u dziewczyn to albo chudną, albo tyją, przestają jeść, pojawiają się bardzo dziwne zachowania, pojawia się coś, co ja nazywam dźwiękami wyrazonaśladowczymi, czyli tak jak dźwięki wyrazonaśladowcze to jest oj, ups, pa, puk, puk, to dźwięki wyrazonaśladowcze to jest coś takiego. A? A? A. Myślę, że część z was wie, o czym mówię. Można sobie to dowolnie interpretować. No więc co robić, skoro instrukcja to instrukcja? Co robić? Przede wszystkim tu zaakceptować, że jest to okres niezbędny i potrzebny. Nie tłumić go, nie wypierać i nie przedłużać na siłę okresu dzieciństwa. Czyli nie robić z grzecha cały czas Grzesia, bo się nie da. Co możemy robić? Kochać. Wiem, że to trudne, ale możliwe. Wspierać. Tobie jest ciężko jako rodzicowi, okej, a jak myślisz, o ile bardziej ciężko jest twojemu nastolatkowi? Rozmawiać, tłumaczyć, mówić o tym, co czujemy. To dla mam. Wiesz, nie czułam się bezpiecznie, kiedy wyszedłeś. Zresztą, co ja wam będę opowiadać? Wiecie, co trzeba mówić, prawda? Czuję się tak. W sytuacji, kiedy robisz to, czuję się tak. Dla, ta, dla tatów, <laughs> dla ojców możemy powiedzieć, słuchaj, denerwuje mnie, jak robisz to i to i to. Wkurza mnie, kiedy zamykasz drzwi i nie wiem, co się tam dzieje. I tak dalej, i tak dalej. To oczywiście może być jak najbardziej i jak najczęściej jest zbywane takim no i, ale to nie ma znaczenia. Kochać mimo wszystko. Być obecnym tu i teraz, czyli jeśli jesteśmy w domu na te trzy godziny wieczorem, to bądźmy. <laughs> Ja to mówię również do siebie, bo cały czas coś się dzieje, cały czas ktoś coś pisze i naprawdę podejmuję walkę ze sobą, żeby być tu i teraz. I to jest naprawdę, naprawdę ważne.
Cierpliwie czekać. Słuchajcie, naprawdę ten, ten, ten nastolatek kiedyś przyjdzie i nie tylko po, po kieszonkowe. Przyjdzie, przyjdzie, nawet jeśli zacznie od jednego słowa, jednego zdania, to się zacznie, jeżeli będziemy czekać, jeżeli będziemy otwarci na to, co chce powiedzieć, ale nie będziemy czekać na niego, żeby mu powiedzieć skarpety, tylko będziemy otwarci na to, żeby z nim rozmawiać. Modelować to, co już mówiliśmy, właściwe postawy, tak? To jest oczywiście najtrudniejsze. Znaleźć sobie ciekawe zajęcie, odbarczyć się. My, dorośli rodzice, bardzo często się fiksujemy na problemach naszych nastolatków i nie mamy do tego dystansu. Odbarczenie się, pójście do lasu na spacer z mężem, znalezienie sobie jakiegoś hobby, kurs tańca, Sienna Gospel Choir, cokolwiek. Znajdźcie sobie sposób na to, żeby się odbarczyć od problemów, nawet jeśli to są trudne problemy, dla waszego własnego zdrowia. I znaleźć dystans. Ja wiem, że to jest trudne, ale czasami trzeba sobie powiedzieć, tu nie chodzi o ciebie, rodzicu. To twój nastolatek ma kłopot. To twój nastolatek ma trudność. Nie skupiaj się na swojej krzywdzie, nawet jeśli ci powiedział, nienawidzę cię, jesteś idiotą, wyprowadzam się, nie chcę mieć takiego ojca, matki, jesteś głupia, nic nie wiesz i tak dalej, i tak dalej. A raczej na tym, jak możesz mu pomóc. To jest oczywiście strasznie trudne złapać dystans, ale kiedy uświadomicie sobie, że to nie chodzi o was i że on nie kontroluje tego tak do końca, co się dzieje w tym momencie w jego organizmie, bo on za pięć minut przyjdzie i będzie mu głupio. Bo miał ten, wiecie, ten high <laughs> na amplitudzie. To naprawdę pomaga. Znalezienie dystansu do sytuacji, jakby stanięcie z boku i popatrzenie na własne dziecko jako na osobę, która jest w takim okresie dużego zamieszania, niepewności. Ona sama nie wie czasami, co mówi, a czasami bardzo dobrze wie i chce nas zranić w tym momencie. W tym momencie. Ale znalezienie do tego dystansu w ten sposób, że nie chodzi tutaj o mnie, tylko o ten ktoś ma kłopot, bardzo pomaga. I jeżeli są to trudne sytuacje, które przekraczają nasze kompetencje jako rodziców, trzeba poszukać właściwej pomocy. No dobrze. To powiemy sobie jeszcze, czego, bo, bo, przepraszam, tutaj poszukać fachowej pomocy to jest ważne, żeby na przykład udać się po poradę do psychologa, jeżeli widzimy, że dziecko ma objawy depresji, albo nie wiemy, czy to jest depresja, czy nie, zapytać kogoś, porozmawiać, kupić sobie książkę, przeczytać, jeżeli ma te objawy, udać się do psychologa, najpierw samemu, potem spróbować porozmawiać z dzieckiem na ten temat. Naprawdę ignorowanie dziecka albo pewnych symptomów też nie jest rozwiązaniem.
No dobrze, czego nie robić zatem? Przede wszystkim nie, nadra- nie nadrabiajmy braków w, w wychowywaniu dzieci, bo już jest za późno. Jesper Juul bardzo ładnie napisał, że do tam dwunastego, mówi się od dwunastego do czternastego roku życia, mniej więcej możemy mieć wpływ na wychowanie naszego dziecka, a potem możemy już tylko pewne rzeczy modelować, rozmawiać, um, yy, konfrontować pewne postawy, ale to już nie jest czas na wychowanie. Przykro mi. Nie oceniać. Powiedzcie mi, kto z was lubi, gdy słyszy, że jest głupkiem, leniem, brudasem albo mięczakiem? Nikt. Dzieci też tego nie lubią. Ocenianie rani bardzo mocno, chociaż czasami strasznie mamy na to ochotę. Nie krytykować. Krytyka nie pomaga nikomu. Czy wam pomaga krytyka w pracy? Krytyka konstruktywna? Tak, ale najczęściej, umówmy się, krytyka jest po prostu złośliwa i niekonstruktywna. A szczególnie w emocjach negatywnych. Więc jeśli mamy te negatywne emocje, to dajmy sobie pół godziny na odbarczenie i, i spróbujmy porozmawiać później. Mi się to, wiecie, to jest easier said than done, ale jest to bardzo, bardzo trudne. I oczywiście następne, kontrolować, to już też mówiliśmy. Mówić weź się w garść, ogarnij się, gdy dziecko ma objawy depresji. To jest też absolutnie bez sensu, nic nie da, yy, tylko ją pogłębia. Nie porównywać, nie karać, nie manipulować emocjonalnie, że dostanę przez ciebie zawału. Nie działa. No dobrze. Na lęki rodzicielskie metoda y, najgorszego scenariusza. Bardzo szybko, bo muszę już kończyć, bo już też przekroczyłam limit czasu. Jeżeli się boisz czegoś, rodzicu, że twoje dziecko coś robi, to wyobraź sobie najgorszą rzecz, jaką może twoje dziecko zrobić. Najgorszą. Oswój się z tą myślą i zacznij się o to modlić. Nie wiesz, co twoje dziecko robi, a nawet jeśli robi tą najgorszą rzecz przez ciebie wyobrażoną, to najczęściej nie masz na to wpływu. Więc po prostu módl się o swoje dziecko, zostaw to Bogu, zaufaj, zaufaj Panu Bogu i e, nie daj się ponieść lękowi, dlatego że lęk bardzo często wywołuje bezsilność, a bezsilność agresję. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć od nowa. I pamiętaj, tak jak z kolki pieluch ząbkowania i przyłażenia w nocy do łóżka rodziców z okresu nastoletniego się wyrasta. Naprawdę, spójrz w lustro. Jesteś na to największym dowodem. Dziękuję serdecznie.